Thanks, Bode.
Part of the job, Kestis.
The Jedi is a threat.
Not now that we have this.
As long as we fight, hope survives.
Witam was bardzo serdecznie, nazywam się REVAN zero zero jeden. Oto drugi odcinek zagramy w Star Wars Jedi Ocalały. Dalej jesteśmy na Coruscant. Musimy się dostać do tego statku senatora, który tak niedaleko się tutaj na, nas znajduje. Ale pewnie tam nie ma drogi do tego. No i z takich nowości to ja wiem, że tab teraz jest, wcześniej było Z uniki. Jak patrzyłem sterowanie. O, tutaj coś mamy. Echo mocy chyba. A jak?
Nie, błagam. Walczyłem na wojnie.
Wątpię. A teraz wypad. Rozkazy senatora.
Nie może zobaczyć co to?
Dobra. Rozwalić ich.
O, teraz mogę zobaczyć. Opuszczony obóz nomadów. Dobra. A tutaj otwieramy drzwi. O, coś chyba mocy będziemy musieli użyć. No dobra, dobra, dobra. Tu chyba doskoczę normalnie. Mamy skrzynkę. Cierpliwość, aktywator. No, całkiem, całkiem. Ale teraz gdzie to mamy iść? Myślałem, że tam echo mocy kurwa jest. Gdzieś na dół?
No dobra. To się wrócę. Ale tu też mamy drogę. To jakiś sekret to znalazłem. Czekaj, a tutaj coś jest? Stamtąd to przyszliśmy. Ale ja muszę tu poprawić słuchawki. O, teraz lepiej. A nie byliśmy tam? Czekaj, bo może byłeś? A może?
Czego właściwie szukamy? Podejrzany jest mężczyzną. Ostatnio widziany w doku dwadzieścia siedem. Podobno to Jedi.
Dobra. Nie żyje tam. Co ty chcesz tu skanować? Obóz nomadów. Podziemne podziemia Coruscant to bezlitosne miejsce, które stanowi jednak dom dla nędzników i wywłaszczonych. Na ulicach często widać tu rudery, obozy, które stanowią dowód nierówności wciąż toczących burz imperium. <clears throat> Ale mi trochę ta chrypa tutaj przeszkadza. <clears throat> Ale tutaj jakiś sekret chyba będzie.
Pobiegnę za nim. Szybszy niż myślałem.
Kurde, normalnie ręce można odcinać? Nie wiem. Tyle tutaj ścieżek jest, że ja już nie wiem, którędy mam iść. A mówię, że to pierwszy raz tą grę gram. Choć Upadły Zakon grałem cały czas. O, tylko to ja wiem, ja już wcześniej używałem pola mapy. Nawigacja, legenda i przedmioty kolekcjonerskie.
Tam jest jacht. Wciąż dryfuje. I o to chodzi, B D. Zgarniemy go.
Co to G? A, sterowanie.
Chyba dobrze idziemy, jak coś tutaj się zaktual...
Idziemy coś zjeść po robocie?
zaktualizowała się dalsza fabuła.
Jasne, chętnie wciągnę Turbo Doga.
Podobno robią je ze skratu.
To tylko plotka.
No dobra, może jakiś makaronik.
W Augrali wszystko zamknięte.
Senator chyba coś szykuje, nie?
Jak zwykle.
Nie obchodzi mnie.
Dobra, nara.
Brać go na cel!
O kurde, <laughs> myślałem, że tu... No dobra, dawaj, dawaj. No strzelaj. I zdycha. Kiedyś trzeba się na Coruscant cofnąć. Chyba dużo sekretów tu ominiemy. Myślałem, że się da wskoczyć. Dobra, tutaj się chyba nie da wskoczyć. Pewnie tutaj. O. Szkoda, że nie pokażę ścieżki. A tutaj.
Wierzę, że wezwali nas na dodatkową wartę.
Widzę ich.
Masa przestępców na ulicach ostatnimi czasy. Myślałem, że na Coruscant będzie się mniej działo.
Ło!
Co ty tu robisz? Jest, jest mój!
Ło, podwójny miecz.
Wycofuję się! Czy on zabije nas wszystkich? Sam nie dam rady!
Namierzymy z tego. Kurde. Ale ten Gal tu ma fajne animacje w tej części. Dużo lepsza grafika niż w Upadłym Zakonie. Już mi się coraz to podoba. To tu możemy sobie zmieniać. To mogę na pojedynczy? Ja to podwójny. To X-em? A, X. A i animacja dalej jest, że przechodzi przez ścianę miecz. Dobra, ja pojedynczy.
Tutaj! Strzelać, by zabić!
No znowu mi każe zmienić, dobra. A mamy te umiejętności.
Ja go zabiję.
Jesteśmy coraz bliżej. Trzymasz się, B D? Nie patrz w dół.
Gdzie mam skoczyć? O tam! No, zapisz. Takie okrążenie zrobiliśmy. Tam byliśmy. No też byliśmy. Po co tu się cofnęliśmy? <laughs> Nie wiem. Może tutaj? Coś ciekawego będzie. O, coś jest. Interakcja.
To chyba jakiś rzadki minerał.
Pioryt.
No, jest piękny.
Minerał jakiś. A do czego one będą służyć, tego nie wiem. Co pewnie mamy w tamtą drogę iść. O, tutaj. Coś mi się wydaje. Czy mi się nie wydaje? Tak, bo tu... Nie wiem. Tak można zmienić się na... Tabem? A, tabem teraz. Muszę się przyzwyczaić do tego sterowania. A nie, byliśmy tutaj w poprzednim odcinku. Może jak to którędy trzeba się... A, zniknęły tekstury. Tu otworzyliśmy, ale... Coś się tu da jeszcze zrobić? No nie. Ja tu nie wiem, czy tu się da, czy nie. Dobra, chyba tam było. A tu coś się świeci. Kurwa, wszystko tu dla mnie nowe.
Tu mryga, tam mryga. Dobra, idziemy na górę. Znowu jeszcze raz. A my mamy się udać gdzieś tutaj. Aha. A ja skoczyłem tam. Trzeba było iść tam gdzieś do góry. A no widać, kurde. No a to lecimy na speedzie. Pełną parą. Już tutaj przeciwników nie spotkamy. Tutaj to już ten senatora. No i gdzieś tutaj skończyliśmy i zaraz wejdziemy na tą górę. No dawaj. No, szybciej się speeda przydaje. A ja tam zeskoczyłem na dół. <laughs> O kurde. Szturmowiec.
Mam cię, zdrajco.
Ale załatwił go.
Co ci tyle zajęło?
No wiesz, kręciłem się. Ach, zwiedzałem sobie. Ach, dawno nie byłem na Coruscant. Mm. Dzięki, Bode.
Taka robota, Kestis.
A jakiegoś przyjaciela mamy teraz? Cal Kestis.
Gdy zobaczyłem zapadający się dok,
A tu jeszcze kogoś mamy?
Pomyślałem, że
Mamy tego senatora Daho Seja. No i tu informacja o planecie Coruscant. Dobra.
Ta akcja może się skończyć bardzo szybko.
Po co im to ułatwiać?
A!
Gdzie jest załoga?
Zmierzają na jacht. Tam się z nimi spotkamy. A, i brawo zabrania używania komunikatorów.
No to cisza na łączach. Brawo wie, co mówi.
I skrót odblokowaliśmy.
Kubi i Lis chyba już w tej chwili głodują.
Głodni Klatuinianie? Nie chcemy do tego dopuścić.
Przypomnij mi, bym ci kiedyś opowiedział o misji na Karidzie.
Fabryka najwyraźniej zatrzymała jacht. Jak dla mnie bomba.
Brak kanonierek. Załoga musi coś kombinować.
Nie każmy im czekać.
No dobra, gdzie mamy się teraz udać? Się tam. Tu jakieś sekrety są? Jak się będzie walczyło, jak się ma tego przyjaciela?
Jak mamy cię zabrać na drugą stronę?
No dobra, nie udało się.
Kontrol.
Myślisz, że zdołasz zrzucić tę skrzynię?
Warto spróbować.
Aha.
Gotowe!
A ja się tak zostawić.
Ten plecak się przydaje.
Przypomnij mi kiedyś, to opowiem ci, skąd go mam.
Stanowisko remontowe numer cztery siedem trzy trzy. A, to już znam.
Kto cię nauczył takich ruchów?
Mój mistrz. Za każdym razem, gdy upadałem, podnosił mnie na nogi.
Brzmi jak dobry nauczyciel. Patrol szturmowców.
Szukają nas.
Lepiej nas niż jachtu, no nie?
A tu trzeba mnie ciekawi, co tu? A nie mogę wejść, bo tu woda jest. O, jest interakcja.
Coś znalazłem.
Dostanę połowę, nie?
Odłamek piory... piorytu. Zobaczymy.
A to ja sobie tu skoczę. Aha, tak się sposób przechodzi.
Imponujące.
Po co komu plecak rakietowy?
Ha!
A jednak ten musimy dostać, bo myślałem, że to jakiś sekret.
Widzisz ten kabel?
Zajmę się tym, Kestis.
No i nam puści linę, kurde. Takiego ziomka to... No i skrzynkę mam. Barwy kursa. Może to malowidła do modliszki? A, szybki jest.
Garnki pod nami. Nie można ich ominąć.
Więc przejdziemy przez nich.
Czekam na twój znak, Kestis.
O, jedziemy.
Nieprzyjaciele! Hej, koledzy. Nas szukacie? Broń gotowa!
A to ja mam obronę teraz.
I po wszystkim.
Aha, teraz czaję. Trochę utrudni, dobra. Co mam teraz zrobić? A my tu musimy coś zrobić.
Szturmowcy się zbliżają.
Załatwmy ich.
Jasne. Na twój znak.
Trzymaj kontrol, a następnie naciśniemy poprosić do atak.
Teraz!
Utrzymać pozycję! Byle nie popełnić żadnego błędu.
Mm, dobra, znasz się na walce.
Ta, ty też.
Nie mówię w binarnym, ale masz rację, B D. Kupię siła.
Jacht jest tam.
Oczywiście, że most jest w trakcie budowy.
Spróbujmy wejść tamtędy.
Przestań czytać mi w myślach, Jedi. Gotowe!
No, lecimy dalej. No i chyba tu mamy save'a. No. Jakąś umiejętność zdobyliśmy? Ale miecze świetlne. Zdobyliśmy kolejny ten. Umiejętności, poziomy. Odporność.
Skończyłeś?
Tak, odszukajmy załogę.
No, zapiszmy i kończmy na dzisiaj. Poszli. A tutaj na razie brakuje nam do punktu. Dobra, to tak. Zostawcie lajka, suba, komentarz. I do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie i cześć.